Acer Aspire 5742 to laptop udowadniający, iż istnieje coś takiego jak urządzenie uniwersalne. Łącząc w sobie znakomite parametry techniczne i dużą matrycę z niewielką wagą i wymiarami, znakomicie nadaje się do praktycznie wszystkich zastosowań. I to zarówno w domu, jak i jako komputer przenośny. Acer Aspire 5742 jest ładny, stylowy i łatwy w przenoszeniu. I to zarówno w ręku, jak i w plecaku, zaś na matowej, chropowatej obudowie nie zostają odciski palców. Po otwarciu komputera naszym oczom ukaże się bardzo dobrej jakości panoramiczna matryca HD o przekątnej 15,6 cala oraz rozdzielczości 1366 na 768 pikseli. Jej jasność i szerokie kąty widzenia pozwalają oglądać na niej filmy i pracować praktycznie wszędzie. Mówiąc o pracy, nie sposób nie wspomnieć o znakomitej klawiaturze QWERTY z pełnym blokiem numerycznym. Poszczególne klawisze są duże i oddzielono je odpowiednimi odstępami, co ułatwia pisanie. Zaś przesunięty w lewo touchpad ułatwia operowanie kursorem bez odrywania ręki od klawiatury. Całość użytkowych walorów dopełniają znakomite parametry techniczne. Pozwalają korzystać z multimediów, odpalić praktycznie wszystkie programy biurowe, a nawet grać w gry komputerowe. Acer Aspire 5742 wyposażono w nagrywarkę DVD, czytnik kart pamięci, a także wiele portów jak USB, gniazdo słuchawkowe czy HDMI. To ostatnie pozwala przesłać obraz z komputera wprost do projektora lub telewizora. Omawiany notebook posiada moduł Wi-Fi, ale by czuć się wolnym i móc surfować po sieci naprawdę wszędzie, najlepiej zaopatrzyć się w internet mobilny Blue Connect. Warto podkreślić energooszczędność podzespołów Acera, co przekłada się nie tylko na żywotność baterii, ale również na ilość emitowanego ciepła. Dzięki temu możemy komfortowo trzymać komputer nawet na kolanach, bez obawy odczuwania nieprzyjemnego gorąca. Acer Aspire 5742 to komputer o parametrach, których nie powstydziłby się niejeden komputer stacjonarny. Mimo zastosowania dużej matrycy jest na tyle lekki i nieduży, że można go wygodnie przenosić. Komfort posiadania komputera zawsze przy sobie bywa nieoceniony, zwłaszcza jeśli posiada on mobilny internet, który uprzyjemni nam każdą sytuację. Co ważne, sprzęt tej klasy wcale nie jest drogi. W naszej sieci można go nabyć nawet od złotówki wraz z modemem USB oraz mobilnym internetem Blue Connect. Rzecz jasna, zarówno w ofercie dla klientów indywidualnych, jak i biznesowych.